Cześć, witam Was w kolejnej części wideorecenzji Asusa Transformer Pad Infinity 700. Tym razem sprzed komputera przenieśliśmy się przed moją 42-calową plazmę, którą już oczywiście znacie. Podobnie jak odbijające się w ekranie okno, widok za oknem i kawałek mojego pokoju. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko to, co najistotniejsze, będziecie mogli dostrzec. Oczywiście siedzimy tutaj nie bez powodu. Tym powodem jest wyjście mikro HDMI, które znajduje się na dole lewego boku urządzenia. Nie jest to zbyt komfortowe, zwłaszcza jeżeli chcemy sobie pograć w jakąś grę obsługiwaną przez akcelerometr, czyli przez położenie tabletu, ale idzie się do tego przyzwyczaić. Co jest bardzo istotne, to fakt, że żeby włożyć kabel do wyjścia, trzeba użyć nieco siły, ale to nie jest wada, to właśnie wręcz przeciwnie, jest to zaleta urządzenia, bowiem nie ma takiej opcji, żeby kabel sam z tego wyjścia jakoś się wysmyknął. Przypadkowo, nawet jeżeli przypadkowo lekko pociągniemy za kabel, zawadzając o niego, nie wypadnie z tego portu, bo jest tam bardzo dobrze osadzony. I to jest niewątpliwa zaleta. Jak widzieliście na pewno przed chwilą przy podłączeniu tego kabla do tabletu, obraz przesyłany jest w jakości Full HD, czyli 1080p. Na początek trzeba zaznaczyć istotną sprawę. Tablet ma ekran w formacie 16:10, telewizor 16:9. Oczywiście można zmieniać dowolnie proporcje ekranu. Ja zostawię na auto. Wszystko to, co robimy na tablecie, przesyłane jest za pomocą kabla na ekran telewizora, więc w tej samej chwili wszyscy, którzy patrzą na telewizor, czyli na przykład nasi znajomi, widzą dokładnie to samo, co my na ekranie swojego tabletu. Możemy przeglądać strony internetowe, grać w gry, przeglądać zdjęcia, słuchać muzyki, wszystko robić. Oczywiście pokrótce Wam to wszystko pokażę, tylko jeszcze zanim to zrobię, warto wspomnieć, że w prawym dolnym rogu ekranu znajduje się powiadomienie, że podłączyliśmy urządzenie przez HDMI do jakiegoś zewnętrznego monitora, w tym przypadku do plazmy, ale nie ma dostępu do żadnych ustawień. I to tyle. Fajną opcją jest aplikacja MyNet, która umożliwia dostęp do serwera multimediów. I tak na przykład możecie się śmiać, <laughs> moja biblioteka multimediów na komputerze i w ogóle mój komputer jest nazwany Dzieciątko PC. Pozdrawiam mojego brata, który tak zrobił. Taką nazwę mi ustawił i taka już została. Możemy Wszystkie filmy, zdjęcia, muzykę przesyłać za pomocą Wi-Fi, czyli bezprzewodowo z komputera do tabletu. Ciekawe, czy się to teraz uda, bo wszystko zależy od tego, jaka jest prędkość łącza. Jakość jest jaka jest, co ciekawe, na ekranie tabletu nie pokazuje się nic. Na ekranie telewizora coś tam leci. Ale dobrze, że jest taka opcja, bo jest bardzo przydatna. Trzeba było o niej wspomnieć. Możemy oczywiście grać. Już tu wcześniej trochę grałam w motorówkę. No i tutaj, jako że mamy do czynienia z czterordzeniową Tegrą trójką, no to efekt lejącej się po ekranie wody widzimy, efekt przyspieszenia, ale przyspieszenie już chwilę temu wykorzystałam, więc jej nie zobaczycie w tym momencie. Ale tak jak wspomniałam wcześniej, podłączenie kabla HDMI do tabletu sprawia, że niestety granie jest niekomfortowe, bo przeszkadza nam ten kabel. Ale oczywiście, tak jak wspomniałam wcześniej, można się do tego przyzwyczaić. Nie będę teraz Was zanudzać moim graniem. Przejdźmy do galerii. W galerii oczywiście możemy przeglądać zdjęcia, które najpierw się muszą chwilę załadować. O, już się załadowały. Wszystko się przegląda bardzo płynnie, chociaż nawet przy bardzo szybkim przesuwaniu, nawet Tegra trójka, czyli czterordzeniowy procesor, nie nadąża nad tym, co robimy. Działa multitouch bez żadnych zarzutów. I pewnie zapytacie się, co się stanie, jeżeli obrócimy tablet z pozycji pionowej, poziomej do pozycji pionowej. Jak widzicie, nie stało się zupełnie nic. Mimo tego, że możliwość rotacji ekranu jest włączona. Oczywiście możemy również słuchać muzyki, przesyłać ją przewodowo z <laughs> ekranu tabletu, tak, z tabletu do telewizora.
I gotta find my way back. Back to summer paradise. Sean Paul Simple Plan.
My heart is sinking as I'm lifting up above the clouds away from you.
No i oczywiście to jeszcze nie wszystko. Możemy sobie obejrzeć jakiś film, tym razem z pamięci urządzenia. A możemy wznowić. A można tych filmów zmieścić tutaj od groma, bo akurat w tym przypadku mamy do
A nie Poland.
czynienia z tabletem, który ma 64 giga pamięci, więc multimediów może pomieścić od groma i ciut ciut.
Po co książka, w której wrócisz? Dzieło? Rzucę na A oto i oni. Louis? A cena? 500 franków za Matissa? Raczej przyzwoita. Za taką cenę sam kupiłbym 6 czy 7.
No i oczywiście to tylko nie wszystkie, <laughs> to tylko wybrane, nie wszystkie możliwości urządzenia. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie podłączenia tabletu Asusa do komputera, do plazmy, telewizora, czy w ogóle jakiekolwiek pytania dotyczące tego urządzenia, to oczywiście pozostaje do dyspozycji. Musicie tylko mi w jakiś sposób je zadać, czyli na przykład w komentarzach, czy na YouTubie, czy w komentarzach pod jakimkolwiek postem na tabletowo dotyczącym tego właśnie urządzenia. Więc jeżeli coś, odzywajcie się, postaram się odpowiedzieć na wszystkie możliwe pytania. Dzięki za uwagę.